Brum, brum, tak? Mhm.
Boże, ja znalazłem gówniany film.
Powiedz tata. Szymuś. Powiedz tata.
Tata.
Pięknie. A mama?
Mama.
A pupa?
Pupa.
A sisi?
Sisi.
<laughs> A tak. Ale bez smokusia. Wyjmij smokusia. Powiedz tak.
Tak.
A powiedz nie.
Nie.
<laughs> A baba?
Baba.
A dziadzia?
Baba.
Dziadzia. Dziadzia.
Baba.
Ale dziadzia, no. Powiedz dziadzia. W chłodnej wodzie musi smokusia opłukać, tak? A podnieś rączki do góry. Tak. A główkę do góry podnieś. Główkę. Główkę. O nie. Tak, tu masz główkę. A gdzie masz, Szymuś, włosy? Tak. A gdzie masz, Szymuś, nosek? Nosek gdzie masz? Tu jest buzia. Policzek. Nosek jest tutaj. A tu jest no pieróg. To jest pieróg. Pieróg ma paluszki. A drugi pieróg.